Argona, to jest trzeci odcinek z naszej serii Od zera do Mastera w Clash Royale. W poprzednim odcinku wbiliśmy drugą arenę, ale nie będę gadał, nie będę gadał o szczegółach odcinek. Grałem poza odcinkami i przepraszam, że mnie tak długo nie było. Tak no, sporo mnie nie było. Otworzyłem Golden Chesta. To jest Free Chest, dobra. Silver Chest. Dobra, to tam walić. Mamy darmowego Silver Chesta. Yy, czemu mam tak mało coinsów na koncie? Kupiłem Prince'a. Kupiłem Prince'a. To są moje karty. Ulepszone. Mamy Bombera, mamy yy, Goblin Hut, mamy Valkyrię, mamy Tombstone'a. No, więc tak to się rozchodzi jak na razie. I znowu zagramy sobie arenkę na arenie. Tak jak wspomniałem już wcześniej, grałem już. Yy, dobra, chciałbym powiedzieć, że jak, jeśli dobijecie pięć łapek pod tym filmem, to jutro pojawia się live o czternastej trzydzieści. Yy, jeśli dobijecie dwie łapki w górę, to pojawi się kolejny odcinek z tej serii. Dobra, to przechodzimy do rozgrywki. O Jezu, trochę źle dałem te Spear Gobliny. Mamy tu Prince'a. I trochę obijemy wieżę, bo ma, nie ma eliksiru. Dobra. I mamy obitą jego wieżę. No, nie, mamy, zniszczymy mu tą wieżę. A jednak nie. Troszeczkę zabrakło. Dobra. Postawię Gianta. I tu koło tego Gianta postawię miniony. Mm, dobra. I poleci Tombstone. Mamy nasze Spear Gobliny. Spear Gobliny są na silniejszym levelu, więc wygrają. Dobra, gram Hog Ridera, mam go na piątym levelu. Mamy już tą wieżę. Dobra, mamy tą wieżę ubitą. Raz jeszcze uderzy tam, dobra. Tu damy Prince'a na tego bombera wrednego. Tu damy miniony.
To jest taki trochę... Dobra, i ten Giant nam nas obije. Ale ściągniemy go. Tego Prince'a ściągniemy. Dobra. I tu zniszczymy go. Dobra, trzeba go zniszczyć. Tu leci Hog Rider na drugą stronę. Nie będę już tego na razie bronił. Dobra, raz. Uderzył raz, dobra, pyk. Robimy tak, tak, tak. Kurde, mamy powierzchnię. A jednak nie, dobra. Dobra, jest, jest bardzo dobrze. Dobra, nie ma tego. Tam leci Prince. Mini Pekka poleciała. Dobra, mamy wieżę. Po tamtej stronie. Kurde, trochę zmarnowałem eliksiru. Ale... No wiem, tutaj zagramy sobie jedną walkę albo dwie. Dzisiaj. Yy... Zagramy jedną, ale oj, wygraliśmy dwa zero. Myślałem, że dwa jeden, dobra. trzydzieści jeden pucharków idzie dla nas i Magical Chest. Jeśli dobijecie pod tym filmem trzy łapki w górę, to jeszcze, no jeśli dzisiaj dobijecie trzy łapki w górę pod tym filmem, to jeszcze dzisiaj wlatuje Magical, no, Magical Chest. Jeśli dobijecie. Ten Magical Chest już będzie na drugiej arenie pewnie, nie? No właśnie. Ciekawe, czy jak wbije arenę, to wpadnie. Dobra, ulepszymy sobie Tombstone'a. Na czwarty level. Dobra. No możemy na piąty i ulepszymy nawet na piąty, dobra. Tombstone na piątym levelu. To jest mój pierwszy deck, jakim grałem, ale zmieniłem sobie go na ten. Zmieniłem tamten deck na ten. Tym się bardzo fajnie mi gra. trzy sześć, trzy pięć nawet. Dobra, zagramy kolejną walkę. Myślę, że do pię- jeszcze tak z dwie walki zagramy albo jedną. Dobra, yy, przepraszam za te głosy, czekajcie na chwilę. Dobra, jestem. Kurde, widzę, że Hog Rider mnie tu obija. Zrobiłem coś takiego. O, dobrze, że te, te Spear Gobliny przeżyły. Dobra, i mamy wieżę. Mamy wieżę.
Napiszcie w komentarzach, jaką wy macie wieżę, yy, arenę, znaczy arenę, jak gracie w Clash Royale. Dobrze, rzucę strzałki. Kurde, patrzę na tą moją wieżę, to mam już chyba po niej niedługo. Dobra, ściągnę go. No, nie ściągnę go. Dobra, trzeba obronić Tombstone. Dobra. Leci Giant na środek. Kurde, te głupie archerki postawił. Dobra, myślę, no obijemy. Te Spear Gobliny obiją sporo. Puszczę tam jeszcze Hog Ridera. Ale to już, no to już tak bardziej jest po akcji, więc trudno, ale puszczę Hog Ridera, obiję tam sporo tą wieżę. Dobra, trzysta H P ma na pobocznej, na Kingu, do, kurde, czekajcie. Mam trochę przewalone. Dobra, jest. Typek myśli, że takim atakiem mnie rozwali Prince i Bomber. Nie. To się grubo myli ten typek. Jeśli myśli, że tak mnie rozwali. O kurde, głupi Hog, Hog Rider. Nie lubię Hog Riderów. Nie, nienawidzę tych Hog Riderów. No ale puszczę, żeby to, go też trochę powkurzać. O nie, czy tam, no właśnie, ciśnij. Dobra, mamy wieżę. Lecimy tutaj z Princem, a to chyba jest już niepotrzebne bronienie. Dobra, spróbujemy zatrzymać tego Baby Dragona. Spear Gobliny polecam. Dobra. Bomber nie żyje. Jeszcze się broni typek. Typek się broni. Dobra. Ale tam ten Hog Rider robi. Zniszczy go. I tyle. Dobra, wygrywamy. Za to, że nie było wczoraj odcinka, to zrobię wam dłuższy odcinek, więc <laughs> nie było odcinka dłuższy odcinek. Dobra, i zagramy jeszcze jedną walkę. Dobra, trzy i co możemy? czterysta końców, dobra. I lecimy. Tak jak mówiłem na samym początku, na samym początku serii, e, gram, będę, na pewno będę grał i gram pomiędzy odcinkami. Że nie, że nie zawsze będę grał tylko na odcinkach. Będę sobie może grał tak pomiędzy nimi i tyle. Dobra. O kurde. Taki bardziej spam deck? Czy co? O Jezu, ale głupie strzałki. Ale głupie puściłem te strzały, o Jezus. Taki głupi deck, na taki głupi deck trafiłem, że nie wierzę w to po prostu. Te głupie Spear Gobliny. Dobra, muszę iść na tamtą wieżę, tam gdzie ma tam Spear Gobliny. Dobra, zatrzymam tą mini pekę, żeby mnie nie obiła. Tego, żeby mnie nie obiła tego Gianta.
Hmm. Przepraszam za to, że coś tam słychać, ale no, w następnym odcinku tego już nie będzie. Yy. Dobra. Zniszczę go. Zniszczę mu tego tombstone'a. Ale on spami tymi kartami. Dobra. Zniszczyłem mu. O kurde, dobra, dobra, bronić trzeba. Dobra. Jakoś to poszło. Kurde, tylko trzy szkielety wyszły. Jeszcze muszę. Nie chcę, żeby Prince mi, ten Prince mi obił. Wierzę. Dobra, jak tak patrzę. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, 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 kurde. Zwalone Spear Gobliny. Dobra, nie ma Fireballa. To spróbujemy zagrać może tym Hog Riderem. Na, na tamtą wieżę. Muszę trochę tego eliksiru pozbierać, bo nie będę miał się czym bronić. O tym właśnie mówiłem. Że leci jakieś głupie, głupie karty mi zsyła cały czas. Dobra, postawię tu Gianta. Zaraz polecą strzały. Dobra, lecą strzały. Tam. O, idealnie. Dobra, leci armia. I Tombstone. Tak, żeby, no, tak żeby po prostu coś tam zrobić. Na tej jego tam, tej jego stronie. Leci kolejny Prince. Dobra. Rozwalił mu ten Tombstone. Lecą strzałki. Dobra, leci Hog Rider. Leci armia. My go tam trochę... Dobra, my go tam... Ja go teraz będę wkurzał. Ale wygrałem, wygrałem kolejną walkę. I tą walką chyba zakończymy odcinek. Jeszcze się zablokujemy. Dobra. Zdążyłem postawić jeszcze Spear Goblin. Dobra. On jest zły. Mnie to nie obchodzi. Obchodzi mnie tylko to, że wygrałem. Dobra. Dziękuję za, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam Was do obejrzenia kolejnych, poprzednich odcinków z tej serii. I do zobaczenia. Cześć!